Hejka, tak jak twórcy obiecali w tym miesiącu, a dokładnie 28 października, dostaliśmy pierwszą niestabilną jeszcze wersję 1.19. Przypomnę, że jest to pre-release, więc jest jeszcze sporo niedopracowań i bugów. Zdecydowanie nie polecam testować jej na swoich aktualnych światach, abyście nie zniszczyli sobie zapisów. A teraz przejdźmy do omówienia najważniejszych zmian. Przebudowano tryb widoku z pierwszej osoby. Renderowane są tylko ręce i ramiona gracza, a ich położenie zależy od wykonywanych działań i trzymanego przedmiotu. Cały czas jest to system w trakcie tworzenia i jest to bardziej dodatek, jeżeli chcemy grać bardziej imersyjnie. Można to wyłączyć przy tworzeniu świata lub w opcjach. Dodano łosie i aż 11 gatunków jeleni z różnymi wariantami poroży. Aktualnie zwierzęta te nie mają jeszcze poroży oraz nie posiadają własnych dźwięków, tylko korzystają z tych owiec. Ponadto niektóre z nich nie dają żadnego lootu po ubiciu, więc na to jeszcze musimy poczekać. Kolejną zmianą jest opcja osuwisk w jaskiniach i kopalniach. Jest to rzecz opcjonalna, którą można wyłączyć tak jak grawitację bloków. Polega to dosłownie na tym, że jaskinia może nam się zapaść jak żwir czy ziemia, a zapobiegamy temu dodawaniem belek nośnych jak w prawdziwych kopalniach. Do tej mechaniki bloki dostały dodatkową opcję Instability i im większy procent, tym większa szansa na zawalenie. Nie testowałem jeszcze dokładnie, ale zgaduję, że przy 100% blok się nam od razu zawali. Poprawiono w końcu wygląd mrozu na zwierzętach i handlarzach. Teraz już przy niskich temperaturach nie są w końcu cali ochronieni, tak jak było to wcześniej. Dodano także nowe modele dla obu wariantów koryt, wiader i nasion roślin uprawnych, które mega mi się teraz podobają. Dodana została również nowa półka do przechowywania zwojów i cylindrów do rezonatorów. Oczywiście każda posiada swój wariant, a tworzy ją się w ten oto sposób. Kolejną dużą zmianą jest koszyk do łapania udomowionych zwierząt, który zajmuje cały slot, tak jak plecak. Możemy do niego łapać udomowione zwierzęta, więc na chwilę obecną tylko kury. Łapać możemy zwierzęta piątej generacji wzwyż i mają one również czas, który mogą przeżyć w tych koszykach. W tym przypadku jest to 24 godziny. Według mnie powinno zostać to zmienione bez wymogu generacji oraz powinniśmy móc też łapać zwierzęta nieudomowione. Nie wiem, dlaczego twórcy zrobili to w ten sposób, ale wydaje mi się to być mega słabym pomysłem i totalnie nie kolejna martwa mechanika, no bo kto ma minimum piątą generację kur. Sama mechanika według mnie jest genialna i daje dobrą podstawę pod przyszłe, na przykład udomawianie królików oraz wyeliminowałaby zaganianie kur po to, żeby je udomowić. Dostaliśmy też zmianę mapy w grze. Teraz jest ona bardziej w stylu średniowiecznym, co według mnie wygląda spoko, choć brakuje mi dalej możliwości tworzenia map, tak jak w Minecraft, dla ludzi, którzy grają na przykład bez mapy. Możemy przywrócić stary styl za pomocą komendy, którą wkleję wam w opisie. Dodatkowo mamy też możliwość włączenia lub wyłączenia waypointów oraz info z prospectingu posortowane po danych rudach, co jest spoko, ale lepiej to działa w modzie Prospector Info, który mimo wszystko dzieli nam to na chunki. Dodano w końcu spawnowanie się małych lisów oraz shopów, które wyglądają naprawdę uroczo.
Poprawiono dłutowanie bloków i umożliwiono dłutowanie bloków z dekoracjami, np. bruku z mchem. Za pomocą noża możemy usuwać warstwy dekoracyjne z bloku. Możemy teraz też w końcu połączyć dwie półpłytki razem i da nam to cały blok. Wcześniej mimo połączenia nie mogliśmy z tego zrobić całego bloku. Przy tworzeniu postaci możemy teraz skorzystać z naszego poprzedniego wyboru i wczytać sobie ustawienia starej postaci. Kompletnie przebudowano ruiny i dodano do nich dłutowane bloki oraz nowe bloki dekoracyjne. Z moich obserwacji wynika, że częściej też możemy trafić na jakieś skarby pod samymi ruinami, choć jeszcze niektóre bloki nie działają tak jak trzeba. Dodano w opcjach nową zakładkę i mamy tutaj możliwość włączania viewbobbingu, holdowania sprintu po włączeniu go, czy jakieś pomniejsze ustawienia dotyczące kamery. Wszystko jeszcze jest tutaj eksperymentalne i ma też dojść nowa opcja z jasnością przeznaczona właśnie dla youtuberów i streamerów, która nieco rozjaśniać będzie bardziej ciemne miejsca, także z miłą chęcią na taką opcję czekam. W trybie kreatywnym pod przyciskiem Escape mamy teraz handbooka z komendami, w którym możemy znaleźć wszystkie komendy oraz opisy dostępne w grze. Handbook jest dalej w trakcie tworzenia i poprawek. Oprócz tych większych zmian mamy również sporo bugfixów, poprawę optymalizacji i drobnostki dotyczące grafiki czy samego balansu rozgrywki. Zapewne ostatecznie po wyjściu głównej wersji będzie tego więcej, ale na chwilę obecną to tyle z większych zmian, co według mnie warto omówić. Mam nadzieję, że twórcy poprawią wszystkie błędy i zmienią ten system udomawiania, bo jest to według mnie martwa mechanika na chwilę obecną. Jak znajdziecie coś ciekawego, czego nie omówiłem, to napiszcie w komentarzu, a ja go przypnę dla reszty. Przypominam również, żebyście nie testowali tej wersji na swoich światach, gdyż możecie ich później nie móc odpalić. Także ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie, pamiętajcie o zostawieniu po sobie łapki, subka na kanale i do następnego. Cześć!